Siemanko, dzisiaj witam z pokładu Fendta. John Deere trochę zaniemógł. Mianowicie przewód od zasilania Orbitrola pękł. Trzeba było podnieść kabinę. No ale od razu powrotny też wymienię, bo widziałem, że też się zaczął pocić na zakuciach, więc już też do wymiany. Kabinę musieliśmy trochę unieść, jakieś 20-30 cm, tak żeby jeszcze nie rozpinać linek. No i przewody kupione, zaraz będziemy składać. Jak zasieje, znaczy zaraz, no jak zasieje, to będziemy składać powoli. A teraz trzeba brać się za sianie, więc ruszamy z fędziorem. Zobaczycie, jak fędzior chodzi, bo ktoś tam chciał zobaczyć. Chmurę dymu puści, jest dym, to jest moc. Przód załączymy, cyk. Agregat już miałem rozłożony, bo nie składałem go, bo w John Deere'em ogólnie robiłem agregatem wcześniej, ale go nie składałem. Teraz bym go nie rozłożył, bo John Deere jest porozbierany trochę. Ogólnie ciężki dostęp jest tam do tego wszystkiego, żeby te kable dziwnie pousuwane, poukładane. To jeszcze takie są kable razem z łączeniem rurka z przewodem, więc to tak kurde ciężko to wyciągać. Fendta trochę się rozgrzeje. Trzeba go odmulić, bo dawno nie miał roboty. To nie dwójeczką gdzieś 8 na godzinę, bo 8,5. To nie do 9 gdzieś tam. Maksymalnie. Dzisiaj właśnie będę siał pszenicę. Tu wczoraj właśnie zrobiłem trochę agregatem. Tak płytko polatałem, żeby grudy rozbić i ziemię trochę przysuszyć. I co więcej? No i miałem plan dzisiaj siać. Myślałem, że John Deere'a uda mi się złożyć wcześniej, no ale nie udało. Więc przewody już mam, no. Wczoraj do wieczora się chyba braliśmy w tych przewodach. Trochę oleju pociekło, ale się powycieraj. Będzie git.
Tutaj mam rewers w nim akurat. W Fendzie. Tylko ze sprzęgłem jest, nie? Trochę szybciej będziemy opuszczani. Ale mruczy ładnie też. Nie wiem, czy będzie słychać, bo trochę wiatr wiał. No i taki to sprzęt. Przejściówka. Tu jest, tutaj wałek się włącza. To przedni napęd. No i tutaj rewers, a tak to wszystko to samo co w tych starszych. Trochę głośno może być. Tyle lat się robiło Fendtem. Dobre 10 lat. Nie, w 10 go kupiliśmy. No to 10 lat. Działałem sobie Fendziorem. Potem może pokażę wam, o które przewody dokładnie chodzi. Może ktoś będzie miał łatwiej kiedyś rozebrać w przyszłości. Dawno nim nie robiłem, kurde. Rewers dobra rzecz, to jest, kurde, jednak. Tylko szkoda, że ze sprzęgłem tu jest, no ale... Ziemia ładnie uprawiona. W sumie może...
A tutaj właśnie widać tą glinę, co mówiłem, taki kwadrat, może na prostokąt, no 10 na 5. Taka glina naprawdę, tu glińsko jest. No, widać. Ziemia do siania luks. Troszkę się kurzy. Dlatego też nie narzekam, kurde, do pracy też jest przyjemny. Nie ma co go porównywać do jakiegoś Ursusa. No, ale jednak John Deere wygodniejszy. Sporo wygodniejszy. Tata właśnie nawóz rozsiał szypekiem. Nie chciało mi się czepiać tego większego siewnika. Mamy ten tonowy jeszcze, tam 1000 kg. To już nie chciało mi się go czepiać i potem go myć. A, zablokowało się wałek. Już ponad połowę zrobiłem. Już niedługo koniec. No, co wam mogę więcej powiedzieć o tym ciągniku, no. Miałem też z nim parę przygód. Mianowicie wałek mi się nie załączał. Znaczy załączał mi się tylko wtedy, jak się rozgrzał, nie? Jak on pochodził dłużej, olej się rozgrzał i dopiero wtedy włączał mi się wałek, nie? Ale to zrobiłem tutaj akurat w tej tutaj skrzynce. Są takie dwa sterowniki.
I tutaj w tych sterownikach coś mi nie pasuje ten wałek. Nie, dobrze jest, dobra. Dokończę. Tutaj są dwa sterowniki. Takie dwie puszki jakby, takie no kasety, o, może tak. To będzie lepiej, bardziej fachowo brzmieć. Takie kasety z płytkami w środku. I też nie wiedziałem na początku, jak to ugryźć. Przyjeżdżali różni fachowcy, próbowali to zrobić. Jeden był, to powiedział, że no, zadzwonię do korbanków, u korbanków zobaczymy, ile kosztuje. I potem powiedział, że zadzwonił do korbanków, korbanków 7000 taka kaseta. Aczkolwiek nie wiem, czy to prawda, kamień zabiorę. Nie wiem, czy to prawda, to co on powiedział. Potem powiedział, że jakiś tam jego znajomy dorabia takie rzeczy. O, coś takiego. Tak wygląda sprzęcior. Nie wiem, czy widzicie dobrze. Że dorabia takie kasety i to 1500 chce za to. Powiedział, że weźmie to i naprawi. Znacie tego człowieka, on na YouTubie nagrywa. Nie będę mówił kto, ale znacie go dobrze. No i miał to zrobić. No i nie zrobił. W końcu dzwonimy do niego, że przyjedź, podłącz to chociaż na krótko, żebym ja mógł obornik wozić, bo zbliża się wiosna, czas siania, a ja obornika nie mogę rozwieść pod kukurydzę. Przyjechał, podłączył, wziął tę kasetę znowu, miał tam coś pogrzebać, pogrzebać, ale w końcu znowu nie zrobił i zadzwoniliśmy do niego, że przywiózł tą kasetę i my to sobie sami zrobimy. Bo trzymał to chyba z miesiąc i wraz tego nie zrobił. Ja poszperałem na agrofoto i tam trzeba było dwa kondensatorki takie. Chłopaki się pochwalili, pomogli, jak to zrobić. Dwa kondensatorki trzeba wylutować i wlutować nowe, bo one już skończyły tak jak na swój żywot, już osłabły po prostu, nie miały takiej oporności. Zrobiłem to, założyłem i działa. Za 10 zł.
A nie 1500, a tym bardziej 7000. Można zrobić kogoś w balona? Można, no, dlatego to ta sytuacja nauczyła mnie tego, żeby nie wierzyć od razu mechanikowi, tylko jeszcze poczytać i samemu sprawdzić, diagnozę sobie postawić mniej więcej wiedzieć może, no może nie zawsze się trafi, ale że to akurat, że akurat ta, która mechanik powie, że akurat to jest zepsute, ale warto sprawdzić, żeby potem się nie nabić w butelkę. Chyba że macie takiego mechanika, który jest zaufany i wiecie, że on dobrze zrobi. No. A ja wtedy jeszcze nie wiedziałem, co się z czym je, tak? Mieliśmy go może z 4, z 5 lat i zaczęło się to dziać. Potem była sytuacja też z przednim napędem, też tak się działo. No to w drugim sterowniku zrobiłem to samo i też problem minął. Bo, znaczy nie chciał się załączać. Co ja gadam? Nie to, że nie chciał się załączać przedni napęd, tylko on był włączony. Dopiero jak on się rozgrzał, to ten przedni napęd rozłączało. No i też poszperałem, poszperałem i znalazłem. I to samo było, tylko w drugiej kasecie. No i to zrobiłem i też dobrze wszystko, nie? A ostatnio też wałek się nie chciał włączać, znaczy ostatnio, no na wiosnę. Przy zagrabianiu, pojechałem zagrabiać akurat Fendtem i chciałem sobie nim pozagrabiać, to wałek się nie chciał włączyć. I co? I też wylutowałem te dwa kondensatorki, bo myślałem, że to to. Ale okazało się, że nie. Ten elektronik powiedział, że one są dobre. Że nie widzi sensu wymiany, no ale wymienił. No i wraz było to samo i co się okazało? Na błotniku, co jest włącznik od wałka, on był zaśniedziały i on nie przewodził prądu, obieg nie był zamknięty i tutaj wyłączało, błąd wyskakiwał. Wyłączało wałek, bo kiedyś poszedłem sobie, włączyłem tu i działał. Potem poszedłem tam, wyłączyłem i nagle potem już nie mogłem go włączyć, więc rozebrałem ten cały włącznik, przesmarowałem go, no i styki przyczyściłem i jest teraz wszystko dobrze. No, to także to taki ciągnik, pewne rzeczy można samemu w nim zrobić. No ale w tamtym roku na jesieni, jak pierdyknął ten wałek od turbomatu, no to już tego sam nie mogłem zrobić. Myślałem, że to może tylko tarcza sprzęgłowa się obcięła. A okazało się, że to jednak wałek na turbomacie. Już frezy były ścięte i flansza cała od turbomatu też trzeba było nową.
No i to już trochę bolało, no ale w sumie na tyle lat pracy to się nie ma co dziwić, że jakieś tam awarie występują, nowe się psują, a co dopiero używane jest, nie? Bo on ten ciągnik już będzie miał prawie, za rok będzie miał 30 lat. To czego, co tu się dziwić, no. 92, pierwsza rejestracja w trzecim, no ale to 92 można powiedzieć. Tak naprawdę. No i tak na to chodzi, no to mocno go teraz już nie obciążam. Robi trochę lżejsze roboty, no ale właśnie kupiony był. Dlatego właśnie kupiliśmy John Deere'a, że jak nam się rozkraczy Fendt, to żeby mieć czym robić. Ale że John Deere jest teraz jako główny ciągnik, a ten jest jako pomocniczy, no to sytuacja była odwrotna. John Deere zaniemógł, no ale będzie naprawiony, no ale jak nie ma jego, no to zawsze jest drugi i drugi wspomoże, no. Właśnie o to nam chodziło po prostu, bo jak już nam się rozkraczył Fendt, to ja już nie miałem czym ciągać innych maszyn. No teraz planuję jeszcze olej w hydraulice wymienić, bo jeszcze tego nie zrobiłem, mogłem to wcześniej zrobić. Olej w hydraulice zmienię, zaleję takim jak jest w tym. Takim jak w John Deere w skrzyni jest od hydraulika i skrzynia i zaleję tutaj hydraulikę tym samym olejem, bo tu na szczęście jest skrzynia oddzielnie, hydraulika oddzielnie, silnik oddzielnie, więc to tutaj akurat to jest fajnie pomyślane. Dobra, na razie z wami się żegnam. Jadę, kończę to, jadę, czepiam siewnik i widzimy się później, no, jak będę robił siewniki. Hejo. I siejemy pszeniczkę. Przejechałem dwa poprzeczniaki. Wiatr wieje, nie wiem czy będzie słychać, ale zatykam teraz połowę, bo będę zaczynał z połówki, bo dwunastki będę robił ścieżki na 12 metrów.
Wysiew ustawiłem na jakieś, ja wiem, na 140 kg. To jest pszenica Delawar. Wysiew 140 kg. Z tym, że no już jest trochę późno, bo jest 16, nie, co ja gadam. Jest 5 października. Więc trochę już jest późnawo. I stwierdziłem, że ustawię trochę więcej, bo tam zalecali mi 100 do 120 kg, ale jest późno. 140 kg plus jeszcze, czy minus jeszcze poślizg koła, więc będzie dobrze. Będzie jakieś tam te 135, coś takiego, więc będzie git. Ja tak uważam. Siewnik Poznaniak 410 DL na derlicach talerzowych, podwójnych talerzach, nie pojedynczych, podwójnych. Dobra, tu z połówki zaczęte. Teraz sobie zrobię poprzeczniak od razu. Tutaj też, tutaj to rąbne też ze dwa na pewno trzeba zrobić, żeby już było z bani. Od razu sobie weźmiemy ten. Teraz już można otworzyć zasuwy. Trochę od dołu, czyli od na tej. Tak. Na tej. No nie mam ścieżek elektronicznych, muszę sobie sam robić ścieżki. No ale cóż, jakoś sobie trzeba radzić. Coś będziemy planować, żeby zmienić ten siewnik, ale to w przyszłości. Zobaczymy jeszcze, jak to wszystko się potoczy. No, dobra. Nie powiem wam, ile na godzinę sieję, bo akurat tu jest ten licznik ciekłokrystaliczny, zegar, więc <laughs> no nie wiem jaką prędkością sieję, bo się rozlał, no. Muszę to naprawić, zrobić sobie. Pszenicy chcę sobie zrobić ścieżki, bo to jednak lepiej pryskać. Pszenicy się troszkę więcej pryska niż pszenżyto, według mnie oczywiście. Tak samo w rzepaku. A w pszenżycie to już nie będę robił.
Dobra. Chyba dwa powinny wystarczyć. Tak mi się wydaje. Ta. Z powodzeniem. No teraz trzeba jechać połówką. Trzeba połówkę zabrać. Jeszcze raz tutaj bardziej się przestawić. O, coś takiego. Nie piszcz. Powoli do przodu. I tu już ode mnie dzwoni. No i siew zakończony. Pokażę wam, jak ścieżki sobie robiłem. Niestety, ale nie mam ścieżek elektronicznych, więc trzeba było sobie te dwa, nie, dwa, cztery zostawiałem i te dwa wciskałem tak jak teraz. O, cyk. No i niestety co czwarty przejazd trzeba było wychodzić i sobie pstrykać z dwóch stron. Zostało mi tylko tyle nasienia. No tak na styk starczyło w sumie. W miarę równo na polu. Ziarno na wierzchu nie ma, wszystko przykryte, więc jest cacy. Tak wygląda fendzior. Także do zobaczyska, trzymajcie się. Do następnego odcinka. Może nagram coś z naprawy John Deere'a, jak mi się uda. Hejo.